Co poniedziałek Paweł Wójcik, prezes Votum Finance Help, przychodzi z garścią informacji z ubiegłego tygodnia. A ja ze skrótem tych informacji. Pierwszym tematem są kontrowersje wokół odwołania rzecznika finansowego. I pomimo, że został odwołany już ponad miesiąc temu, nadal nie mamy nowego rzecznika. Na czym polegała kontrowersja? Otóż oficjalnym powodem odwołania rzecznika było niespełnienie przez niego formalnych wymagań. Nieoficjalnie zaś, według dziennikarzy Money.pl, powodem była współpraca, być może kontrowersyjna, z poznańską kancelarią. Czy faktycznie była to kontrowersyjna współpraca? Jeżeli temat Cię interesuje, zapraszam do obejrzenia całego filmu Pawła Wójcika. Temat numer 2. W Sądzie Okręgowym w Łodzi zapadł niekorzystny wyrok dla Frankowicza. Uwaga, uspokajam, nie chodzi tu o konsumenta, chodzi tutaj o przedsiębiorcę. Także przedsiębiorco, jeżeli masz bądź miałeś kredyt na firmę, koniecznie obejrzyj film Pawła Wójcika. Trzecia sprawa i tutaj nadstawiają ucha Frankowicze Getin Noble Banku. I teraz uwaga, bo sprawa jest poważna. 19 września tego roku Sąd Najwyższy zdecyduje, czy sprawy toczące się przeciwko bankowi w upadłości, czyli Getin Noble Bank, muszą być zawieszone, czy też mogą być kontynuowane z syndykiem masy upadłościowej. Chodzi tu oczywiście o stwierdzenie nieważności umowy. I ostatnia, czwarta sprawa bez precedensu. Tenże syndyk masy upadłościowej, Marcin Kubiczek, domaga się dla Leszka Czarneckiego i jego trzech współpracowników, będących członkami zarządu, dziesięcioletniego zakazu prowadzenia działalności gospodarczej i pełnienia funkcji w spółkach. A jak Wy uważacie, powinna być taka personalna odpowiedzialność? To wszystko na dzisiaj, a jeżeli chcecie być na bieżąco, obserwujcie mój profil.